Dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj z nowym Honorem Magic V5. Może już nie takim nowym, nie byłem pierwszy w kolejce, umówmy się. W każdym razie mamy nowy telefon. Jak zwykle pełny disclosure, przysłali mi na bardzo krótko, niestety, więc już się domagają zwrotu, także nie miałem z nim dużo czasu i nie porobiłem wszystkich testów, które chciałem, ale dzisiaj zrobimy unboxing, pokażę Wam ten telefon i być może na tej podstawie jakieś tam zdanie sobie wyrobicie. Więc mamy oczywiście sam telefon, a pod spodem znajdziemy pudełko, mamy SIM toola, a w środku znajdziemy jeszcze etui oraz kabel. Etui jest o tyle ciekawe, że ma tutaj w komplecie takiego ringa, którym dzięki czemu możemy go sobie stawiać. On wtedy robi od razu jako stojak. Nie będę go zakładał, bo jak wiecie, stali widzowie wiedzą, ja etui nie lubię. Szczególnie w tak cienkim telefonie, jakim jest Magic V5, bo moim zdaniem odbiera to po prostu przyjemność skorzystania z tego telefonu. Dobrze, zacznijmy od tego, co tutaj mamy i co widzimy. Jak zauważyliście, jest w kolorze czarnym. Mamy jeszcze trzy inne kolory. Ciekawostka, zależnie jaki kolor weźmiecie, będzie różna grubość telefonu. To mnie zaskoczyło. Model biały, tak zwana kość słoniowa, ma 8,8 mm grubości, oczywiście nie licząc wyspy aparatów. Po rozłożeniu 4,1. To jest model czarny i podobnie jak inne kolory, ten ma 9 mm po złożeniu, a po rozłożeniu 4,2. Także jest delikatna różnica również w wadze. Zamiast 217 gramów dla wersji białej mamy 222. Ponieważ jest to składak, no to oczywiście najważniejsze są ekrany. Zewnętrzny ekran 6,43 cala. Wewnętrzny ekran prawie 8 cali, 7,95. Bardzo miłym akcentem tutaj jest to, że oba ekrany są wykonane w tej samej technologii. Oba są LTPO. To oznacza, że 1 do 120 Hz, dynamicznie zmieniające się odświeżanie. Znacie to już od dawna z innych modeli, oczywiście OLEDy. Zaskakującą nową cechą tych ekranów, przynajmniej nową dla mnie, jest to, że mają 5000 nitów jasności na słońcu. To jest dużo. 3000 nitów to jest dużo. To jest to, co znamy z innych telefonów. Tutaj mamy aż 5000, więc jasności na słońcu nie powinno Wam w żadnym wypadku zabraknąć. Jeszcze jedna ciekawa funkcja ekranu to jest tak zwany tryb komfortu dla oka, czyli jest bardzo wysoka częstotliwość odświeżania PWM. PWM to jest taka technologia, że jeżeli chcemy osiągnąć 50% jasności, to ekran przez ułamek sekundy świeci na 100% i potem przez taki sam czas świeci na 0%. I dzięki temu uzyskujemy średnią 50%. To jest w bardzo dużym uproszczeniu oczywiście. To może być nieprzyjemne dla oka. U mnie przy niektórych ekranach, na przykład to było chyba w Steam Decku, powodowało to nudności i nie czułem się najlepiej przy tym.
W przypadku smartfonów nigdy nie miałem tego wrażenia takiego negatywnego, natomiast są ludzie, którzy mają. Tutaj jest wysoka dosyć częstotliwość, czyli 4320 Hz przy flickerze PWM i powinno to pomóc osobom wrażliwym na ten fenomen. Pod maską jest Snapdragon Elite 8, oferuje bardzo zbliżoną wydajność do tego, co Z Fold Samsungowy, najnowszy, jest ciut wolniejszy, chociaż trochę lepiej sobie radzi z thermothrottlingiem, czyli tym przeciążeniem termicznym. A w środku znajdziecie do 16 GB RAM i jest wariant, jeśli chodzi o pamięć flash, 512 GB, co powinno w większości nam wystarczyć chyba. Teraz tak, jeśli chodzi o aparaty. Wyspa jest dosyć duża i dosyć gruba, jest natomiast symetryczna, więc jeżeli go kładziemy na płasko w ten sposób, to on się za bardzo nie chwieje, jak tutaj korzystamy z niego, to jest wszystko w miarę ok. Niestety i oczywiście po rozłożeniu nie jest tak wesoło, bo telefon zaczyna latać jak głupi. Standard w tego typu konstrukcjach jak na razie, nikt jeszcze tego jakoś sensownie nie rozwiązał. Jeśli chodzi o aparaty, mamy tutaj trzy obiektywy. Mamy ultra szeroki kąt 50 megapikseli, szeroki kąt, czyli ten standardowy, również 50 megapikseli i mamy teleobiektyw 64 megapiksele. On ma do stukrotnego zooma. Z tego, co widziałem w testach innych, w moich testach bardzo krótkich, jak wspominałem, także nie będę nawet tutaj wrzucał sampli, bo są robione w tragicznych warunkach i nieporównywalne do zdjęć, które robiłem Z Foldem, także nawet nie będę tego usiłował tutaj porównać. Zdjęcia ze stukrotnego zoomu według tego, one wymagają internetu i AI, żeby je upscalować, są lepsze wyniki. W przypadku wideo mamy 4K do 60, chociaż przy 60 klatkach na sekundę są pewne ograniczenia. Tutaj dalej prym wiedzie iPhone, jeśli chodzi o funkcję wideo, jest po prostu najlepszy, najbardziej zróżnicowany. Można w logu nagrywać sobie bez ograniczeń. Tutaj na przykład jak chcemy w logu nagrywać, to jesteśmy już ograniczeni do 30 klatek na sekundę. Także jeżeli chcecie kupić go dla funkcji wideo, to niekoniecznie jest to odpowiednie urządzenie. Ale pamiętajcie, mówię tutaj o sobie, o takich bardziej ekstremalnym wykorzystaniu do takich codziennych wideo z wakacji i tego typu rzeczy, to powinno Wam to w zupełności wystarczyć. Jeśli chodzi o baterię, mamy 5820 mAh. To jest dużo, jeśli nie wiecie. To jest całkiem, całkiem dużo. Taki wynik osiągamy dzięki tej baterii krzemowo-węglowej i w testach ponownie niezależnych w internecie, które widziałem, pomimo tej większej baterii ma niewiele dłuższy czas pracy niż Z Fold, więc nie jest to coś na podstawie tamtych testów, gdzie bym podejmował decyzję między tymi dwoma telefonami właśnie na podstawie tej informacji. Natomiast no, jest większa bateria i nie wiem, jakie tam dokładnie były parametry tego testu. Na pewno nie odzwierciedlał codziennego użytkowania, ale nie mogę tego sprawdzić, bo za krótko niestety spędziłem z tym telefonem czas, żeby coś takiego móc ocenić. Mamy natomiast ładowanie bezprzewodowe do 50 watów i 66 watów po kablu, jeżeli skorzystamy z Honor Supercharge. I no to jest fajne, jak ktoś chce się szybko doładować. Pamiętajmy jednak, baterie krzemowo-węglowe według inżynierów, specjalistów od technologii bateryjnej mają krótszą żywotność niż litowo-jonowe, ale mają większą pojemność, więc jak zwykle no coś za coś, tu musicie sami zdecydować. Dosyć unikalną cechą tego modelu jest wodoszczelność. Jest klasy IP58 i IP59, to znaczy, że możemy zanurzyć na metr pod wodę na 30 minut, albo również jest odporny na zachlapanie wodą pod dużym ciśnieniem. Teoretycznie powinniście móc z tym pójść na basen czy pod prysznic, czego ogólnie chyba nie polecam, ale dajcie znać, jeśli będzie żył po tym, bo jestem bardzo ciekawy. Natomiast sama konstrukcja telefonu jest bardzo, bardzo solidna. Sprawia wrażenie naprawdę solidnego, w ogóle się nie ugina. I tutaj wzmocniono wytrzymałość i zawiasu, i samego telefonu, i ekranu. Zaprojektowane, aby wytrzymać 380 gigapaskali. Jeden pascal to jest 1 newton na metr kwadratowy, więc jest to bardzo duża wartość, której nie potrafię przełożyć na rzeczywistość. Czyli nie wiem, czy tutaj złamię go, jeżeli go będę mocniej wyginał, czy go nie złamię. Nie będę tego próbował, bo to nie jest mój sprzęt, ale dodatkowo Wam podpowiem, że zawias ma wytrzymywać zgodnie z certyfikacją 500 tysięcy złożeń lub rozłożeń, co przekłada się chyba, jak producent to podsumował, 100 razy dziennie przez 10 lat. A tego telefonu raczej 10 lat nie będziecie trzymali. Fajną cechą, na którą część osób narzeka w Foldzie, to jest to, że dalej jest wsparcie dla tego Magic Pena Honora, czyli mamy pisak, któremu możemy pisać po ekranie i coś z nim sobie zrobić, notatki i tak dalej, rysunki. Jest to wspierane na obu ekranach tutaj. Niestety tego pena nie mam w teście, nie przysłali go, więc nie mogę wam tego pokazać. Natomiast no, producent zapewnia, że to funkcjonuje, a konkurencja już się tej funkcji pozbyła, więc <laughs> jeżeli jest to coś, co szukacie, to jest dla was. Sam telefon ma wbudowane oczywiście Gemini AI i wiele innych również funkcji tłumaczenia. I jest właśnie tłumaczenie połączenia, to się tak po polsku nazywa, to jest funkcja ta Live Translation, którą znamy z innych telefonów. I tutaj mamy język polski, jest wsparcie. Nie testowałem tego, nie mam karty SIM w nim włożonej niestety. Natomiast nie spodziewam się, aby to było absolutnie rewelacyjne, tak jak duże modele językowe, które uruchamiam sobie na komputerze stacjonarnym. To jednak jest trochę inny poziom mocy obliczeniowej. Natomiast mamy to. Z tego, co widziałem po wstępnych testach innych, to działa to na tyle, że się dogadamy z kimś, ale jest możliwość pobrania sobie tych modeli w tle, żebyśmy mieli offline'owo, czyli nie musimy korzystać z chmury do tego i to jest potencjalnie bardzo wygodne, bo szczególnie jak jesteśmy za granicą, żebyśmy nie marnowali gigabajtów czy megabajtów danych na takie rzeczy. Oczywiście jeśli chodzi o interfejs, mamy tutaj ten układ, czyli możemy sobie dodawać kilka aplikacji i one coś tam będą nam robiły, zmieniać ich szerokość, Przełącza się tutaj pomiędzy nimi. Dla mnie mało intuicyjne jest to, że nie możemy przesunąć tego, czyli nie możemy przesunąć, no w zasadzie możemy, tylko ja nie do końca rozumiem, jak ten gest działa tutaj, ale po prostu najlepiej jest kliknąć daną aplikację, aby się między nimi przełączyć. To jest dla mnie jakoś tak nieintuicyjne. Nie do końca jestem w stanie rozumieć mechanikę tego systemu. Natomiast no, mamy takie możliwości, także to jest całkiem ciekawe. No właśnie, widzicie, chyba po tej kresce pionowej trzeba przesunąć. Nie, bo no może. To przesuwanie jest dla mnie nienaturalne, natomiast klikanie działa bardzo sprawnie, chyba się muszę po prostu do tego przyzwyczaić. Także jest tutaj interfejs użytkownika pozwalający właśnie na stosowanie wielu aplikacji, co zakładam, że wielu osobom, którzy chcą takiego składaka, przypadnie do gustu, bo w końcu jest to maszyna, która pomaga w produktywności i znam wiele osób osobiście, które zastąpiły tego typu telefonem jakiś tablet, a często nawet komputer przenośny, żeby po prostu się z nim nie przemieszczać, tylko mieć ze sobą tylko i wyłącznie telefon, który jednak jest w tej chwili no już przy tej grubości śmiało możemy w kieszeni nosić bez żadnych problemów. Zanim skończymy, chcę Wam pokazać jeszcze jedną ciekawą funkcję. Tutaj przykładowo zróbmy sobie zdjęcie i teraz możemy sobie to zdjęcie przesłać dalej. Czyli mamy naszą fotę, możemy je udostępnić, włączono NFC, rozumiem, i wybieramy Honor Share. I teraz widzicie, że tutaj jest aplikacja Honor Connect uruchomiona na iPhone'ie R i możemy go sobie tutaj wybrać i ten plik powinien się tutaj wysłać. Proszę, akceptujemy i przesyłamy. Honor również informuje, że możemy się połączyć przez NFC. No i niestety nie zadziałało to, jak widzicie. Możemy spróbować jeszcze raz. I tutaj jest dla mnie problem. Aplikacja Honor wymaga dostępu do mojej lokalizacji, aby przesłać plik. To jest nieprawda. Nie potrzebuję lokalizacji, aby przesłać pliku. To jest niepotrzebne absolutnie do niczego, więc nie rozumiem, dlaczego prosi o takie pozwolenie i ja mu tego pozwolenia nie dam, więc być może dlatego nie działa. No ale już wiecie, jest w każdym razie Honor Connect, czy to będzie działało, czy nie. Nie zalecam dawać pozwolenia dla lokalizacji, bo po co? Nie ma powodu. Zresztą dotyczy to każdej aplikacji, jeżeli nie ma powodu, to nie dawajcie. W każdym razie Honor Share działa między innymi z iPhone'ami, powinno działać z iPadami, z Macami i tak dalej. Więc chyba przeszło. Tak jest, mamy zdjęcie, jest już w mojej bibliotece dodane, więc jak widzicie, to jest to samo zdjęcie, które widzicie tutaj. Także nie za pierwszym razem, ale poszło. Słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj. Jeśli macie jakieś pytania na jego temat, chcecie coś więcej wiedzieć, nie krępujcie się wbić do komentarzy, postaram się odpowiedzieć na tyle, ile wiem. Dziękuję wszystkim tradycyjnie już za lajki, dziękuję za suby. Dziękuję osobom, które wspierają kanał finansowo i są członkiem klubu. Do zobaczenia. See you.